Wielkie wzburzenie i słusznie wywołało opublikowanie wczoraj przez premiera Morawieckiego zdjęcia z miejsca katastrofy smoleńskiej, gdzie widać fragmenty zwłok jednej z ofiar. Jedna rzecz haniebna, to samo to zdjęcie, które opublikowano nie zważając na uczucia krewnych ofiar, którzy mają prawo myśleć, a może to moja mama, tata, brat, siostra, syn, więc coś okropnego i paskudnego. Druga rzecz to zestawienie. Obok pan Morawiecki umieścił zdjęcia, zdjęcie ofiar grobów yy, yy, oficerów zamordowanych w Katyniu. Zupełnie paskudne zestawienie. Jak można zestawić śmierć ponad dwudziestu tysięcy polskich oficerów zamordowanych strzałem w tył głowy przez, przez Sowietów do ofiar katastrofy lotniczej? Oczywiście dramatycznej, tragicznej w skutkach, ale tu mamy mord polityczny, ludobójstwo, tu mamy wypadek lotniczy, który, który nie wiedzieć czemu, albo wiedzieć czemu, od trzynastu lat wielu nazywa zamachem. Więc najpierw użyto, używano katastrofy smoleńskiej do yy, wzbudzenia, wzbudzenia emocji we własnym elektoracie. Potem do podzielenia, do podzielenia Polaków. Potem do zdezawuowania, zdelegalizowania moralnego oponentów PiSu, prezydenta Komorowskiej, premier, pre, Komorowskiego i premiera y, Tuska y, przede wszystkim. Podział Polaków to oczywiste, a potem y, y, dokonano jeszcze ekshumacji części zwłok, ponieważ kampania polityczna pana Kaczyńskiego wymagała, by podkręcać atmosfery. Albo robił to Macierewicz kolejnymi kłamstwami, albo robił to Kaczyński kolejnymi decyzjami, które były w praktyce egzekwowane przez prokuraturę.
Jak powiedziałem, opublikowanie tych zdjęć wy-, wywołało oburzenie, na które zareagował wczoraj pan premier Morawiecki, pisząc, że y, rocznica to nie jest dobry moment na prowadzenie sporu w sprawie tych zdjęć. Owszem, panie Morawiecki, rocznica to jest doskonały moment na prowadzenie tej debaty, bo kiedy debatować bardziej na temat wykorzystania paskudnego politycznego ofiary, tragedii, dramatu i katastrofy, niż w rocznicę tej katastrofy i w dniu, kiedy to, kiedy to się dzieje. Więc jak zwykle szantaż, szantaż moral, moralny ze strony PiSu, próbowanie, próba zakrzyczenia polityki, absolutnie uzasadnionej. Bywają momenty, kiedy epizody są szalenie znaczące. Ten epizod z tym nieszczęsnym zdjęciem to tylko próbka tego, co nas czeka w nadchodzącej kampanii wyborczej albo w trwającej kampanii wyborczej. Trup będzie się słał gęsto, będą krzywdzeni ludzie, niszczeni ludzie, ale, a oprócz, ale oprócz o, o, ofiar, że tak powiem, osobowych będą inne. Pierwszą, pierwszymi ofiarami tej kampanii w wykonaniu PiSu będą prawda, uczciwość, przyzwoitość i elementarne poczucie dobrego smaku. Już zostały zranione, a zanim kampania się rozkręci, zostaną stratowane, a na końcu przez PiS, Kaczyńskiego i Morawieckiego uśmiercone. I proszę, panie Morawiecki, nie mów, nie mówić, że to nie jest właściwy moment na zajmowanie się tym, tym bardziej, że jak usłyszeliśmy z ust pana rzecznika, opublikowanie tej fotografii zostało zaakceptowane przez pana Kaczyńskiego, więc nie ma co mówić jak pan Bochenek, wykażmy, wykaż, wykażmy tolerancję dla, dla bólu Jarosława Kaczyńskiego. Od trzynastu lat nie robimy nic innego, tylko, wykaz-, wy-, tylko wykazujemy tolerancję dla bólu pana Kaczyńskiego i jego aberracji smoleńskich. Pan Kaczyński jest nie, nie jest jedyną osobą, którą, która straciła najbliższą osobą, os-, osobą, osobę w katastrofie, w tym koszmarnym wypadku lotniczym. Ofiar było prawie sto, ich ofiary, ofiary, jej i krewni żyją. Im też należy się szacunek i ich łzom, yy, krzywdzie, smutkowi. Więc szanowni panie, panowie, dość gry yy, zwłokami. Dość tańcu tego dans macabre, macabre na trumnach. Nie idźcie tą drogą, bo to ślepa uliczka, uliczka. Na końcu zderzycie się ze, ze swoim kłamstwem yy, i unicestwicie także yy, postać Lecha Kaczyńskiego, którą chcieliście wynieść na, na pomniki i nie tylko. Naprawdę nie warto. Zostawcie ofiary tej strasznej katastrofy w spokoju.